Podać, żebyście się Państwo nie zniechęcali, jeżeli nie otrzymacie łask, które prosicie zaraz, bo ja prosiłam za miesiąc, a otrzymałam 4 lata później, także...
Czytaj go.
Moi drodzy, zawierzyliście się Niepokalanemu Sercu Maryi, nie jesteście już na zewnątrz Matki Bożej, przejdź za mną, tylko już jesteście w jej sercu.
Życie jest światłem. Zobacz to. Życie jest prawdą. Poznaj to. Życie jest z Boga. Poczuj to w sercu głęboko. W sercu głęboko. W sercu głęboko.
I ten mężczyzna się nie pojawiał się przez jeden rok, drugi, trzeci, a ja już wtedy postanowiłam żyć w czystości, postanowiłam, że już nigdy więcej nie chcę jakby grzeszyć tak, jak grzeszyłam do tej pory, czyli chciałam wejść w ten związek małżeński bez grzechu, bo wiedziałam, jak jest to ważne.
Życie jest listem. Czytaj go. Życie jest światłem.
I to był też czas wielkich prób dla mnie, ponieważ tak naprawdę każdy mężczyzna, bo ja miałam takie 3 bardzo duże próby, pojawiali się tacy mężczyźni, których ja nigdy w życiu wcześniej nie poznawałam i wydawało mi się, że to jest ten, że to jest ten, tylko oni zawsze rezygnowali ze mnie, ponieważ ja chciałam żyć w czystości, chciałam jakby wejść.
Zobacz to. Życie jest prawdą. Poznaj to. Życie jest z Boga. Poczuj to. W sercu głęboko. W sercu głęboko. W sercu głęboko. Życie jest listem. Czytam go.
Życie jest światłem. Widzę to. Życie jest prawdą. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powiem. Zanim usłyszę, mówię tak, mówię tak. Zanim zobaczę, mówię tak.
I będąc w Medjugorje 1 stycznia 2017 roku poznałam męża. Właśnie w Medjugorje. Kiedy wróciłam parę dni później, ja już wiedziałam, że to jest taki mój, że to jest ten mój wybrany. I dopiero wtedy przypomniałam sobie, że ja napisałam kiedyś coś o wysokim blondynie. I zerknęłam do tego zawierzenia, wyciągnęłam to zawierzenie z 2013 roku i to był dokładnie ten mężczyzna, którego sobie opisałam, czyli wysoki blondyn, 8 lat starszy, który kochał Matkę Bożą, bo on jest Chorwatem i jest bardzo zawierzony Matce Bożej z Medjugorje.
Chcę polegać tylko na Tobie. Zrobię wszystko, cokolwiek mi powiesz. Chcę polegać tylko na Tobie. Zrobię wszystko, cokolwiek mi powiesz. Chcę polegać tylko na Tobie.